Witamy wszystkich dzisiaj w Studziankach na Sportowo. Za chwilę rozegramy mecz z Ochotniczą Strażą Pożarną w Studziankach. Zbieramy na zakup nowego pojazdu strażackiego dla e, znajdującej się tutaj jednostki. Kwota pełna, wiem, że Wojtusiowi już została zebrana, dlatego dzisiaj wykonujemy pompki Adasiowi Sieczce z Wasilkowa, e, chłopcu, który ma porażenie mózgowe, i zbieramy tutaj środki na to, aby mógł dojść do pełnej sprawności. Dlatego za chwilę przejdziemy do wykonania pompek. Także zaczynamy, panowie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pragnę, pragniemy podziękować za nominację Ochotniczej Straży Pożarnej w Jurowcach, a my z tego miejsca nominujemy Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego na czele z zarządem, Urząd Miejski w Białymstoku razem z prezydentem, Starostwo Powiatowe e, Powiatu Białostockiego razem z zarządem, Urząd Miejski w Starachowicach razem z panem prezydentem. Nominujemy także Stowarzyszenie Kreatywny Wasilków, nominujemy firmę Unicel, nominujemy Urząd Gminy w Juchnowcu Kościelnym na czele z panem wójtem. Nominujemy także Szkołę Podstawową imienia Zygmunta Augusta w Wasilkowie. Także zapraszam do wykonania zadania.